I Jan mówi w tej drodze do przyjścia do Chrystusa, nie rób tego. I to jest droga do szczęścia. To, co Jan proponuje, to jest ta droga do szczęścia. Nie rób, zatrzymaj. Być może jest taka sytuacja, że moją drogą do szczęścia głębokiego to nie będzie zrobić coś więcej, ale przestać coś robić. I uwaga, co? Każdy z nas ma na pewno jakieś takie momenty, w których przez chwilę czuje się szczęśliwy. Pomyślcie teraz o nich. I zazwyczaj, nie zawsze, ale te chwile szczęścia, szczęśliwości odkładamy, bo jest coś ważnego do zrobienia. Bo na to przyjdzie czas, a teraz muszę zarobić, zapracować, natrudzić się. W tym momencie muszę wybrać trud. A Jan mówi nie, uprość. Uprość myślenie. Nie rób tego. Czyli pozwól sobie na to, żeby wybrzmiał ten moment, w którym czujesz się szczęśliwy.